Beston ma około 5 lat. W schronisku niestety jest już jakiś czas, został zwrócony, bo poprzedni właściciel sobie z nim nie poradził. Beston wymaga właściciela konsekwentnego i odpowiedzialnego, który wie, że piesek to nie jest trzyletnie dziecko, tylko to jest piesek, który ma odpowiednie wymagania, czyli w jego przypadku ruch, bieganie i cały czas absolutna konsekwencja. Czyli jak mówimy siad, to mówimy siad, dopóki pies nie siądzie, a nie pozwalamy psu na przykład pobiegać sobie najpierw, a później może usiądzie łaskawie. Beston lubi dziewczynki, pieski, natomiast chłopców nie za bardzo toleruje, więc jeżeli ktoś by chciał go wziąć do domu z innym pieskiem, to jeżeli ten piesek jest płci żeńskiej, jak najbardziej, jeżeli jest płci męskiej, odradzam. Jeżeli chodzi o koty, Beston nie przejawia agresji do kotów, wręcz te koty go intrygują na takiej zasadzie, że trzeba stanąć sobie przed kotem, oglądnąć kota, ewentualnie może pobiec za kotkiem, ale to też niekoniecznie. Beston się nadaje jak najbardziej na długie spacery, nadaje się na bieganie z rowerem, bądź jeżeli ktoś jeździ z psem na rolkach, to też Beston się świetnie do tego nada. No i tak jak mówiłam, przede wszystkim konsekwencja i odpowiedzialność. I myślę, że wtedy Beston będzie idealnym towarzyszem dla takiej osoby. Czekamy na Rybnej z Bestonem, albo Beston będzie czekał sam. Można zobaczyć, pogłaskać. Jest zdrowy i jest żywym srebrem, które wymaga sportu przede wszystkim. Beston się serdecznie poleca do adopcji. Zaprasza wszystkich na Rybną do swojego boksu, gdzie można go oglądnąć, pogłaskać, zapoznać się i zobaczyć, jakim jest kochanym młodym człowiekiem.